Hej, cześć, dzień dobry, witam na kanale Basia Fit Beauty i dzisiaj zapraszam Was serdecznie do filmiku Q and A, czyli pytania i odpowiedzi, questions and answers. I słuchajcie, e, dziewczyny i chłopaki, tu mam wszystkie pytania wydrukowane na karteczce i postaram się, żeby to było wszystko zwięźle i na temat. Przepraszam, mogę trochę zaplenić, e, przez moje zęby, ponieważ mam zęby zastępcze wstawione, ale będzie na ten temat jeszcze, e, film. Tu Wam może pokażę szybciutko. A, możecie zobaczyć, jak moje zęby aktualnie przez chwilę, przez jakiś czas będą wyglądać. Także szybko zaczynamy, bez zbędnego gadania. Pytania, krótka odpowiedź i lecimy. Yy, a więc tak, mm, pierwsze pytanie, nie będę czytała ników, tylko po prostu pytanie i y, odpowiedź, bo wiecie, no za dużo tego mi się wydaje. Yy, jakie marzenie, pierwsze pytanie, jakie marzenie udało Ci się zrealizować? Jeżeli chodzi y, o marzenia, które udało mi się zrealizować, takie, mm, no może wiele było tych marzeń, wiecie, nie mówię o takich marzeniach może materialnych, ale na przykład nagrywanie na YouTube było moim ogromnym marzeniem. Jedno z marzeń ogromnych realizuję w tej chwili, ale powiem to na pewno Wam coś na ten temat później, bo nie mogę jeszcze o tym powiedzieć, ale no nagrywanie na YouTube było jedno z moich takich największych marzeń. E, nie wiem, wyjazd za granicę, mm, mieszkanie za granicą, także no, no było trochę tych marzeń takich, wiecie, no w zależności o jakie to są marzenia, czy to są marzenia takie materialne typowo, czy, czy duchowe, czy takie rzeczy bardziej, y, które chciałabym zrobić, wiecie, i udało mi się dokonać, takie bardziej moje cele, ale no nagrywanie na, na YouTube, a kolejne jakby realizuję y, pomału, pomału aktualnie. Także tyle. Trzy rzeczy, bez których nie mogłabyś żyć. Kolejne pytanie. Trzy rzeczy, bez których nie mogłabyś żyć. No to myślę, dziewczyny i chłopaki, słuchajcie, tyle, że to jest y, telefon na pewno, kawa i YouTube. Y, no i jeszcze taki dodatkowa rzecz to jest beżowa bielizna, czyli w sumie cztery. To są cztery, trzy rzeczy na pewno, to jest telefon, nie mogłabym żyć bez telefonu, kawy, bo jestem kawoszem, i bez YouTube'a, bo uwielbiam oglądać i nagrywać. Kolejne pytanie, czy masz rodzeństwo, przepraszam, seplenie, chyba. Czy masz rodzeństwo, co lubisz czytać? Yy, słuchajcie, tak, mam dwie siostry, Agnieszkę i Gosię. Yy, mało mam czasu na czytanie, ponieważ yy, no wiem, że czas by się dało zorganizować, ale mam tyle obowiązków, tyle rzeczy na głowie, że ciężko z tym jest, ale jeżeli chodzi o rzeczy, które lubię czytać, książki, to są to książki kryminały, takie creepy, lekkie horrory, takie jakieś zbrodnie, coś w tym stylu, jak na przykład y, autora mm, Harlana Cobena. O, Harlana Cobena na przykład książki, coś w tym stylu, takie wiecie, typowe kryminały. Kolejne pytanie, ile masz lat? Znaczy to jest kilka pytań w jednym, czyli mam ile masz lat, ulubiona potrawa, kolor, rodzaj filmów. Dobra. Ile masz lat? Mam lat trzydzieści dziewięć, jestem osiemdziesiąty trzeci rocznik. Ulubiona potrawa. No to myślę, że no wiele byłoby tych potraw. Jest to pizza, kebab, yy, schabowy z ziemniaczkami yy, i do tego jakaś surówka, kurczak z rożna. Wiele rzeczy lubię jeść. Małe rzeczy, których nie lubię, oprócz zupy owocowej, no bo tego po prostu nie cierpię. Yy, następna ulubiona potrawa to było kolor. Nie mam chyba ulubionego koloru. Najczęściej noszę biel i beż, biele i beże, ale no takiego typowo koloru ulubionego nie mam, że na przykład nie wiem, wiecie, że niebieski czy czarny, to nie. Lubię różne kolory. Yy, rodzaje filmów, horrory i kryminały i dobre sensacje. Myślę, że tyle. Kolejne pytanie, czy zamierzasz zostać w U K na stałe? Tak. Zamierzam zostać w U K na stałe, może mm, na emeryturę wrócić do Polski. Takie jest założenie. Kolejne pytanie, ile lat jesteś w związku i jak poznałaś swojego partnera? W związku jestem czternaście lat. W pracy poznałam swojego partnera, znaliśmy się z pracy, ponieważ razem kiedyś pracowaliśmy, więc znaliśmy się z widzenia. No i też później odnowiliśmy kontakt przez naszą klasę. Także, nie wiem, pamiętacie ten portal Nasza Klasa pewnie. Kolejne to jest tak, hej, mm, dobra, pytanie. Co Ci się najbardziej podoba w U K, a co najmniej? Mm, najmniej podoba mi się w U K, najbardziej może, biurokracja. Biurokracja, że wszystko możecie załatwić przez internet, wszystko możecie załatwić przez telefon. Jest to dużo bardziej ułatwione niż w Polsce. A co mi się nie podoba w U K, to jest służba zdrowia, dwa krany na ciepłą, na zimną wodę, pogoda i wilgoć. To mi się w U K nie podoba. Kolejne pytania. Gdzie widzisz się za pięć lat? Myślę, że nadal w Anglii. A co będzie, to czas pokaże. Czy planujesz wrócić kolejne? Czy planujesz wrócić do Polski? Mm, nie. Jak już mówiłam, na emeryturę. Czy myślisz, że YouTube mógłby być Twoją pracą? Myślę, że tak, ponieważ bardzo lubię nagrywać, uwielbiam oglądać, ale przede wszystkim bardzo lubię nagrywać na YouTube, także tak myślę, że YouTube mógłby być moją pracą. Chciałabym, no ale na chwilę obecną jest to niemożliwe. Kolejne pytanie, jak lubisz spędzać wolny czas? Taki typowy relaks, no to słuchajcie, na pewno Netflix, jakieś dobre filmy lub seriale i zwiedzanie. Gdzieś pojechać, coś pozwiedzać, coś zobaczyć w ten sposób, tak bardzo aktywnie. Następne pytanie. Miejsce na ziemi, gdzie chciałabyś pojechać? Pozdrawiam.
Yy, chciałabym pojechać, yy, zawsze chciałam podjecha-, pojechać w jedno miejsce, jest to Alaska. Zawsze było moje marzenie, żeby pojechać na Alaskę i na Mauritius, czyli na te wyspy. O Jezu, plaże Mauritius, zobaczcie sobie na internecie. Cudo, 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 po prostu Bajkal, miejsce i do Chile. W te trzy miejsca chciałabym pojechać bardzo. Może kiedyś mi się uda to zrealizować. Kolejne pytanie. Mm, mm, mm. Co byś wytatuowała sobie na dłoni? Wytatuowałabym sobie na dłoni mandalę. Mandala to jest, wiecie, coś takiego... Yy, to są takie wzory, jak mam na przykład tutaj na ramieniu. Zobaczcie sobie na internecie, to to jest mandala. Myślę, że na dłoni wytatuowałabym sobie mandalę, ale na chwilę obecną yy, nie mam w planach tatuować sobie dłoni, no ale różnie to bywa. Yy, kolejne pytanie. Kawa czy herbata? Ile mieszkasz w U K? Twoje faworyt jedzonko. Kawa czy herbata? Kawa i herbata na równi, ponieważ zawsze piję kawę i herbatę. Wiem, że to dziwne, ale tak robię. E, twoje faworyt jedzonko? Myślę kurczak, kebab, e, naleśniki. No tak jak mówiłam, nie wiem, pizza, no wiele jest tych e, rzeczy. Naleśniki na przykład uwielbiam z serkiem homogenizowanym i z dżemem. O, i kotlet z jajka, ziemniaczki, buraczki i szpinak. To jest po prostu mój ukochany obiad też. Yy, yy, yy. Ile lat mieszkasz w U K? czternaście. czternaście lat mieszkam w U K. Pozdrawiam Cię, Izuniu, bo to było pytanie od Ciebie. Yy, słuchajcie, kolejne pytanie. Czego najbardziej brakuje Ci w U K? Co kojarzy Ci się z Polską? Czym zajmujesz się zawodowo? Czy żałowałaś kiedyś wyboru U K jako miejsca zamieszkania? Słuchajcie, mm, czego najbardziej brakuje Ci w U K? Ym, czego najbardziej mi brakuje w Anglii to chleba, y, pieczywa, jedzenia takiego typowego, które jest w Polsce. Wiem, że tam są polskie sklepy, ale to nie jest to samo. Rodziny yy, i polskiej pogody. Tak. Tego mi brakuje w U K. Klimatu polskiego. O, tam jest duża wilgoć. Czym zajmujesz się zawodowo? Pracuję w N H S, yy, czyli Narodowy Fundusz Zdrowia, tak jakby w Polsce. Yy, czy żałowałaś kiedyś wyboru yy, U K jako miejsca zamieszkania? Yy, tak, czasami żałowałam, ale wyszło jak wyszło. Zdarzało mi się, że żałowałam, yy, że przyjechałam do Anglii. Było to na samym początku przez klimat i przez to, jak tam wygląda. Ale teraz już się przyzwyczaiłam i, i nie żałuję. Ym, mm, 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 mm. To było tyle. Kolejne.
Mm, mm, mm. Kto jest dla Ciebie autorytetem? Yy, jeszcze drugie, wymarzone miejsce na ziemi to. Mm, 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 mm. Dobra. Kto jest dla Ciebie autorytetem? Yy, nie mam autorytetu. Nie wzoruję się na nikim, nie wzoruję się ani na rodzicach, ani na aktorach, ani na nikim znajomym. Yy, tak, tyle. Nie mam osoby, na której bym się wzorowała i, i która byłaby moim autorytetem, z której bym brała przykład. Yy, yy. Wymarzone miejsce na ziemi. No to już mówiłam. Mauritius. tysiąc sto kilometrów na wschód od Madagaskaru. Na Oceanie Indyjskim. Chile i Alaska. W te miejsca bardzo bym chciała pojechać, a myślę, że ten Mauritius to jest moje ukochane miejsce, w którym bym chciała chyba nawet zamieszkać. Yy, dobra, kolejne pytania. Co lubisz, a czego nie lubisz w U K? Takie jest pytanie. Mm. Nie lubię pogody. Co lubię ludzi? Na pewno. Urzędy. Yy, swobodę na ulicach, podejście ludzi, że nikt na nikogo nie patrzy i ten ich yy, luz, po prostu luz. To, to mi się podoba w U K i to lubię. A no nie lubię pogody, no bo pogoda jest taka średnia. Yy, gdzie chciałabyś mieszkać w przyszłości? Gdzieś, gdzie jest ciepło, na pewno. Yy, dalej, kolejne pytanie. Twój ulubiony podkład do twarzy? No to myślę L'Oreal Infallible i Rimmel ten z niebieską zakrętką. To są moje dwa ukochane podkłady. Yy, skąd wziął się u Ciebie pomysł na nagrywanie filmów? Jak to się stało, że zaczęłaś nagrywać? Pozdrawiam. Yy, słuchajcie, skąd wziął się pomysł? Mm, bardzo sama długo oglądałam YouTube'a. Bardzo, bardzo, bardzo długo i stwierdziłam, że sama chciałabym to robić i po prostu tak się zaczęło. Stwierdziłam, że no czemu nie, prawda? Skoro inni mogą, to ja też mogę. I tak się zaczęło. Oglądałam YouTube'a bardzo długo, chyba oho, dziesięć lat albo i więcej. Yy, kolejne pytanie. Gdybyś mogła wybrać tylko jeden kosmetyk do makijażu na wakacje, co by to było? I myślę, dziewczyny i chłopaki, że myślę, że byłoby to albo tusz do rzęs, albo cień do brwi, ponieważ te brwi praktycznie mam niewidoczne, ale myślę, że chyba bym wybrała cień do brwi. Tak, jeden kosmetyk, który mogłabym tylko wziąć ze sobą. Kolejne pytanie. Mm, mm. Ym, skąd pomysł na kanał?
Skąd pomysł na kanał? Jeżeli chodzi o nazwę, no to myślę, że wiecie, interesuję się beauty, kosmetykami, ćwiczę, zdrowym stylem życia, więc dlatego Basia Fit Beauty, dlatego taka nazwa kanału. I chciałam zawsze, żeby mój kanał był lifestyle'owy, taki wiecie, o wszystkim, i vlogi, i, i jakieś filmiki, i mierzymy, i yy, mierzymy, vlogi, typowe kosmetyczne projekty Denko, taki typowy lifestyle, takie przemieszanie. Yy, dobra, dalej. Yy, czy masz przyjaciółkę, ale taką, której możesz wszystko powiedzieć i liczyć na nią w nocy o północy? Nie, nie mam. Mam tylko koleżanki dobre, ale, ale nie, przyjaciółki takie od serca nie. Yy, jakie jest Twoje marzenie, ale takie na teraz, nie za dziesięć lat? Czy plan... Dobra. Mhm. Takie na teraz? Marzenie. Aby moja cała rodzina była zdrowa i ja żebym była zdrowa. To jest moje największe marzenie. A takie na teraz? No to y, zrobić zęby na pewno. I może usta i, i rzęsy. Takie na szybko. Marzenie na teraz. Z takich, wiecie, marzeń. Yy... Czy planujesz sobie dzień? Tak, planuję sobie dzień. Staram się zawsze zaplanować, aby yy, no wiecie, żeby ten dzień nie przeleciał. Wstajecie rano i mniej więcej sobie wyznaczyć punkty, co chcę w danym dniu zrobić. Yy, czy, aha, czy planujesz sobie dzień, czy spontan? No to raczej planuję, tak, planuję. Czego brakuje Ci w Twoim mie- mieszkaniu? Przestrzeni na pewno, ponieważ małe mieszkanie mamy, małe. Yy, i toaletki. Tego mi brakuje aktualnie w naszym mieszkaniu. Ile masz lat? No to już mówiłam, trzydzieści dziewięć. Jak najbardziej lubisz spędzać wolny czas? Yy, no to myślę, że z moim narzeczonym na przykład oglądając seriale, zjedz, zjeść sobie coś dobrego, na przykład, nie wiem, w weekend wypić sobie drineczka, gdzieś pojechać, coś pozwiedzać, yy, taki typowy chill out. Bardzo lubimy zwiedzać, odwiedzać nowe miejsca i zobaczyć coś ciekawego. Także tak. Dobra, mm, dobra, no i to wszystko, jeżeli chodzi o te pytania. Kolejne. Z jakiego miasta w Polsce jesteś? Jestem z Trójmiasta, dokładnie z miasta Gdynia. Pozdrawiam wszystkich Gdynian. Pozdrawiam całe Trójmiasto. Hi.
Eee, dobra. Twoja wymarzona praca to? Moja wymarzona praca to influencer. Tak, moja praca wymarzona to byłaby praca YouTube, ponieważ uwielbiam to, co robię, kocham to robić, a myślę, że w życiu powinniśmy robić to, co uwielbiamy. Jakby jeszcze można było na tym zarabiać, to by było przepięknie. Ja to po prostu kocham robić i mogłabym nagrywać dla Was codziennie, bo bardzo to lubię robić, po prostu uwielbiam. Kolejne pytania. Czym zajmujesz się zawodowo? Mm. No to już mówiłam. Pracuję dla N H S, jeżeli chodzi o branżę, czyli Angielska Służba Zdrowia. A więc więcej powiedzieć nie mogę, ponieważ no, mam taką klauzulę, że nie mogę mówić nic na temat pracy, ale kiedyś jakbym zrezygnowała, to na pewno Wam opowiem. Z jakiego miasta w Polsce jesteś? No to już mówiłam. Gdynia to miasto. No, Zatoka Gdańska, tak? Gdańsk, Sopot, skład Trójmiasta. To pewnie wiecie, że na Trójmiasto wchodzi Gdynia, Sopot, Gdańsk. W północnej Polsce. Nad Zatoką Gdańską. Gdynia, miasto. Gdynia, miasto. No i tyle. To wszystkie pytania. To tyle, moi kochani. Miałam to wszystko na kartkach. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Yy, dziękuję Wam ślicznie, że dotrwaliście do końca. Zostawcie ślad po sobie. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, no to zadawajcie. Zawsze Wam odpowiem, odpiszę, czy tam odpowiem we vlogu. Żegnam się z Wami, zapraszam Was do kolejnych filmów. Buziaki, pa pa.
Dzięki za oglądanie, subskrybuj po więcej, buziaki, pozdrawiam serdecznie, Basia Fit Beauty, pa pa.